Dzień dobry, szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej z okazji kolejnej edycji bardzo ważnego w Polsce wyścigu Gwiazdy Południa. Z nami wybitny polski kolarz, jedna z najjaśniejszych gwiazd polskiego kolarstwa, pan Cezary Zamada, który nam powie o tym świetnym wydarzeniu, które tym razem w całości będzie realizowane przy udziale w gminie Wadowice i na terenie gminy Wadowice. Panie Cezary, bardzo proszę.
No myślę, że ta gwiazda w tym roku wyjątkowo zabłyśnie w Wadowicach, dlatego że będzie przede wszystkim organizowana przez 3 dni w Wadowicach. Wszystkie etapy zaczynają się w Wadowicach i kończą. Myślę, że też bardzo ciekawie zostaną Wadowice pokazane w kolarstwie terenowym, ale też na tych najładniejszych momentach, bo pierwszy etap 9 lipca zaczynamy z całą bazą zawodów na stadionie Skwa. Jedziemy w kierunku na Leskowiec i przemierzamy jeden z najciekawszych tutaj szlaków turystycznych. Natomiast finiszujemy dla mnie bodajże najpiękniejszym parku miejskim tutaj w Wadowicach. Metę tam organizujemy, by poza trasami pokazać też jakby uroki i bardzo fajne miejsca samych Wadowic. Następnego dnia, 10 lipca, startujemy tutaj z rynku. Też chyba jest czym się pochwalić. I też znowu atakujemy kolejne szlaki na Leskowiec, ale już w innych terenach. Może jeszcze bardziej trudny, będzie to taki królewski etap. I metę kończy się na stadionie na Skawie. Ale żeby było jeszcze tak, impreza była bardziej otwarta, szczególnie tutaj dla mieszkańców i dla wszystkich, i może dla talentów kolarstwa. O godzinie 17 organizujemy bardzo udaną naszą imprezę. Niestety pandemia trochę nas przytrzymała w zeszłym roku. Gwiazdki Południa, czyli odkrywamy młode talenty i tam na stadionie Skawy będą organizowane zawody dla dzieci o godzinie 17, po zakończeniu drugiego etapu. Ostatni dzień finałowy Gwiazdy Południa, start meta na stadionie i atakujemy wzniesienia góry Jaroszewickie, które mają bardzo duży potencjał, są bardzo blisko samych Wadowic.
Jaroszewickie.
Natomiast no, kto wie, są projekty, są pomysły, tutaj z panem burmistrzem rozmawiałem o tym, by ta góra we współpracy z nadleśnictwem była jeszcze bardziej otwarta, bardziej taka do eksplorowania dla kolarzy górskich. Tak więc plany są, ale to, co jest najważniejsze, 9, 11, Gwiazda Południa ze startem i metą każdego dnia w Wadowicach.
Wadowice mocno stawiają na sport. W tej palecie wszystkich dyscyplin jest również miejsce dla fanów dwóch kółek, w tym również kolarstwa górskiego. Świetna impreza na najwyższym poziomie, z najwyższymi autorytetami sportowymi. Również będziemy starali się w tą infrastrukturę inwestować. Jak wspomniałem, będziemy starali się tą Jaroszewicką Górę bardziej otworzyć dla osób, którzy chcą korzystać z uroków naszej przyrody. Mam tutaj na myśli właśnie spotkania z nadleśnictwem. Na początku, jeśli chodzi o budowę wieży widokowej, nawet dzisiaj takie prace się odbyły.
Wizja lokalna, spróbujemy konkretne miejsce wskazać, gdzie ta wieża ma powstać, a w przyszłości, jak już ta infrastruktura powstanie, również jakieś tory zjazdowe. Będziemy tutaj bardzo ściśle współpracować i gwiazdami kolarstwa w skali ogólnokrajowej, ale również z naszymi tutaj fanami i ludźmi, którzy dla kolarstwa tu w naszej gminie dużo zrobili i chcą zrobić. Więc zapraszamy wszystkich serdecznie do obserwowania i uczestnictwa w tych wydarzeniach realizowanych przez pana Cezarego. Powodzenia. Na razie.
Panie burmistrzu, jeszcze woli mimo wszystko dodam jeszcze jedno zdanie, przede wszystkim podziękowania. Skąd jakby pomysł, żeby, bo Gwiazda Południa do tej pory odbywała się na terenie i Wadowic, ale i powiatu suskiego. Natomiast zdecydowaliśmy się dla uczestników, żeby wygodniej, żeby baza była w jednym miejscu, ale stąd był to pomysł, dlatego że współpraca tutaj ze wszystkimi, z GOPR-em, ze strażakami, z policją, ze strażą miejską, no tu z wami, z Urzędem Miejskim, że te duże wsparcie wszystkich osób spowodowało, że tutaj możemy robić dużą imprezę, bo no to nie jest tylko wytyczanie szlaków i tras po terenach leśnych, to jest jednak dużo zaangażowania wszystkich służb, które tutaj w tym trudnym roku, mam nadzieję, który się wreszcie kończy, a w zeszłym roku mieliśmy naprawdę bardzo trudny rok w pandemii organizacji imprez, tak więc ja tu z góry przy okazji chcę podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w zeszłym roku, że zorganizowaliśmy Gwiazdę Południa, tylko jeden etap w zeszłym roku finałowy, no ale już w tym roku na dobre możemy to organizować, tak więc myślę, że to będzie bardzo dobra i udana edycja Gwiazdy Południa w Wadowicach.
Bardzo się cieszymy i czekamy na kolejne realizacje w Wadowicach. W przyszłym roku zapraszamy znowu, ale teraz zapraszamy wszystkich wadowiczan do uczestnictwa w tym wydarzeniu. Dziękujemy.
Dziękuję.